Rozkoszuj się Panem, a da ci, czego życzy sobie serce Twoje. Psalm trzydziesty siódmy, czwarty werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus słucha. Zachwycający Jezu, pomóż mi żyć w radosnej zależności od Ciebie. Kiedyś postrzegałam zależność jako słabość, dlatego próbowałam być bardzo samowystarczalna. Wiem jednak, że to nie jest Twoja droga dla mnie. Stworzyłeś mnie tak, bym stale Cię potrzebowała, a nawet radowała się tą potrzebą. Chcę żyć w harmonii z Twoimi zamiarami wobec mnie, ufając, że Twoja droga jest najlepsza. Biblia nawołuje mnie, żebym zawsze się radowała i cały czas się modliła. W Twojej obecności zawsze można znaleźć radość. Obiecałeś, że nie porzucisz mnie, ani mnie nie opuścisz. Dlatego cały czas mogę z Tobą rozmawiać, mając świadomość, że słyszysz mnie i się o mnie troszczysz. Ciągła modlitwa jest sposobem na pokazanie, że jestem świadoma mojej zależności od Ciebie. Innym, równie potężnym jest studiowanie Twojego słowa i proszenie Cię, byś zmieniał mnie zgodnie z Twoją wolą. Dzięki tej wspaniałej dyscyplinie jestem blisko Ciebie, żyję w radosnej zależności od Ciebie. Gdy coraz bardziej raduję się w Tobie, Ty jesteś wywyższony, a ja błogosławiona. W Twoje cudowne imię. Amen.